Cześć wszystkim, z tej strony Babi Galwas i zapraszam Was w dzisiejszym odcinku na vloga z Detroit. W końcu po kwarantannie, po 3 miesiącach <laughs> weszłaś w kadr. Po 3 miesiącach w końcu udało nam się wyjechać z domu, wyjechałyśmy gdzieś i zwiedzamy. Więc mam nadzieję, że się Wam spodoba i zapraszam do oglądania.
Cześć wszystkim. To wszystko.
No, mów.
Witam wszystkich we vlogu moim. Idziemy, gdzie jesteśmy? W San Francisco. Jesteśmy troszkę w uboższej dzielnicy, ale proszę pokazać deptak. To coś ci płacze. Idziemy właśnie po deptaku przy jeziorze.
Molo. Albo promenada.
Po promenadzie.
Promenada. Patrzcie tego maka.
Przed chwilą...
Ten mak, w sensie kwiatek.
A, widzę. Pokaż.
Tego ma.
Szybko, szybko.
Szybki look. Tam jest, no.
I właśnie sobie chillujemy teraz. Idziemy sobie przy jeziorze. Jeziorze o nazwie niestety nie pamiętam, gdzieś nie doczytałam, ale jest niebieskie. No i jest tu bardzo ładnie, chciałam powiedzieć. Jesteśmy z Julką, z Basią i ze mną. I nie wiem, nie mam tematu, żeby do was mówić, więc wam więcej nie powiem. Podróż minęła mi świetnie, odebrałyśmy Julkę. Miałyśmy bardzo ładną pogodę cały czas. Powiem wam szczerze, normalnie wymarzona pogoda na podróżowanie.
Nagrywam.
Wybieramy się. Gdzie? Idziemy teraz do...
<laughs> Informacje.
tam.
Tam idziemy.
No w San Francisco, gdzie można iść do fajnego miejsca?
Ale to nie jest, czekaj, a San Andreas nie jest na San Francisco zbudowane?
Jest, na Los Angeles chyba.
Nie, Los Santos jest na Los Angeles. San Andreas jest na San Francisco.
To wiemy tutaj. Powiem tak.
Chyba.
Dowiemy się, gdzie idziemy, powiem wam w następnym odcinku, ale musicie zostawić lajka. Cześć.
Moi drodzy, mamy, prawda, rozkład San Francisco. San Francisco, wcale nie Detroit. Halo dziewczynki, proszę pomachać. O, proszę, dzieciaczki przyszły się bawić na karuzeli, tylko kurde trochę zamknięte, bo ten, no. Ogólnie to dzień dobry, witam znowu. Dzień drugi w Detroit. Dzisiaj jesteśmy wypindrzone, bo idziemy robić zdjęcia pewnie, więc żeśmy się poubierały tak, wiecie, super. No i tak jest tragicznie. I dziewczyny dzisiaj dopiero odkryły, że po drugiej stronie rzeki z Detroit, czyli tam, jest Kanada. One były przekonane, że to nie tu i że to jest dalsza część miasta. Ale nie! Witamy bardzo blisko Kanady, a jednak tak daleko, bo mogłybyśmy w sumie przejechać na drugą stronę, ale nie uda się to nam, bo ja nie wzięłam paszportu, bo nie uważam, że potrzebny mi jest paszport i musiałabym brać ze sobą wszystkie dokumenty. Musiałabym brać ze sobą wszystkie dokumenty, żeby nas puścili z powrotem do Stanów, więc po prostu zostaniemy tutaj i... Ale wrócimy, znaczy pojedziemy tam kiedyś. Może na jakiś weekend za jakiś miesiąc czy coś w tym stylu.
Alaska jest największym stanem.
Trzecia. Nie!
Nie.
Kalifornia jest trzecia po Teksasie.
Geografia be like.
Dalej nagrywasz temat.
Przepraszam, dziewczyny. Alaska jest największa.
Nie gadaj. Pokaż, nie wiesz.
1-0 dla Olki. Wygrała. Jednak zna się bardziej na geografii niż my. Bo ze mnie trochę tak, wiecie, kręcę sobie vloga, a to jest mój pierwszy vlog, gdzie tak średnio się cykam. Mam wywalone na wszystko, bo w Stanach ogólnie mają na wszystko wywalone, ale dalej trochę cringe. Jeżeli się dobrze przyjrzycie, to tutaj o... Tutaj jest flaga Kanady, więc to nie jest fake. A teraz gdzie idziemy, dziewczynki? Proszę się w ogóle przywitać.
Siema! Cześć! Idziemy sobie pochodzić. Idziemy do przejścia granicznego, żeby sobie zrobić fotę.
Powiedz mi, Julio, wywiad przeprowadzam z członkami ekipy. Czy ty zechciałabyś poprowadzić kawałek vloga dzisiaj, tak jak Olka robiła to wczoraj? Vlog by Julia.
Zastanowię się, zostawię to.
Dobrze, to wrócimy do tego później. A teraz lećmy. Oh my god.
No ale
O, stacior, tam jest.
Zrobisz mi zdjęcie, jak się flagę było widać?
Pięknie. Uuu, pięknie. Ogólnie znalazłyśmy amfiteatr w samym centrum Detroit. Zastanawiam się, czy by tam nie zejść i czegoś głupiego nie zrobić. Ale to nie wiem. Niesamowity jest ogrom tego wszystkiego. W sumie jakby tak nie patrzeć, to każde miasto w Stanach wygląda bardzo podobnie. Szczególnie centra. Same wieżowce, ciasne uliczki. Znaczy one nie są w sumie takie ciasne, ale zatłoczone. No może nie jak jest Corona time. Ale no, to w ogóle wygląda jak jakiś portal z MCU albo coś w tym stylu. Nie wiem, podoba mi się. Może jest portal do Kanady. To by było ciekawe. Dokąd idziesz? Na Kanadę! Puh! <laughs> Gdzie wchodzicie do środka, wymawiacie na pokątną i was przenosi do Harry'ego Pottera. Tylko nie pomylcie się, bo was jeszcze wywali na drugą stronę rzeki. Do Kanady się dostaniecie. Chociaż... Piękne. Ciekawe, komu się chciało naklejać ten tape cały, żeby to było takie równe. Chociaż patrząc po liniach, to średnio jest.
Masz grać na tym?
Tutaj się wjeżdża do tunelu, który prowadzi do Kanady. I wygląda na to, że ten tunel idzie po prostu pod rzeką. Moczymy stópki Ogólnie witamy znowu, już jest wieczór drugiego dnia. Chciałyśmy wam powiedzieć, że zanim w zasadzie spotkałyśmy się z Julką, to postanowiłyśmy z Olą, że zrobimy sobie challenge.
Tak było.
Bo obie jemy, myślę, że można powiedzieć normalnie w stosunku do większości osób. A Julka jest, tak, dokładnie, a Julka jest weganką, więc postanowiłyśmy z Olą, że zrobimy sobie challenge i tak długo jak będziemy razem z Julką, będziemy jeść jak weganki.
Chodzi o dietę tradycyjną. Weganką.
I wczoraj nam się udało. Dzisiaj też is good so far, więc Julka wam powie, co jemy dzisiaj, bo my się tak średnio znamy.
Nie no, po prostu dzisiaj zrobiłam dziewczynom spaghetti i zamiast mięsa mielonego jest tofu, a zamiast zwykłego sera jest ser wegański.
I na szczęście po alkoholu nie ma nic takiego, co by weganizmowi przeszkadzało. No to macie wymieszane danie. Nasze danie wygląda tak. Jest żółto ogólnie, mamy też żółte talerze, więc do tego mamy jako snaki guacamole salsa, w której też nie ma żadnego zwierzęcego pochodzenia produktów. Ciperki też nic. Mamy jeszcze nachosy i zaraz wam pokażę lodówkę. Dobra, więc lodówka, zaczniemy od mleka sojowego i winogron. Potem idziemy Red Bull, sok pomarańczowy i sos pomidorowy. Po prostu do spaghetti. Tu na górze więcej owoców, więcej Red Bulli, alkohol, <laughs> ser, jeszcze więcej owoców. Jesteśmy tylko na 3 dni, więc nie mamy jakiejś super rozbudowanej lodówki, tylko najpotrzebniejsze rzeczy. Tu bananki, tu nasze nachosy, więc smakuje czy nie smakuje, Ola?
Jest super, nie odczułam, że to w ogóle jest bez mięsa.
No i pięknie. Mam nadzieję, że mi też będzie smakowało. Także widzimy się, jak zjemy.
Musi!
Musi. Julka gotowała, to na pewno będzie dobre. Ogólnie to byłyśmy dzisiaj na chwilę nad lake'iem, zresztą jak mogliście zresztą widzieć.
I'm a savage.
Powiesz jej, że nagrywam vloga, to się nie odzywaj. I co? I się spaliłam trochę. I ogólnie chciałam tylko powiedzieć, że bałyśmy się trochę tego Detroit. Myślę, że trochę wyglądało tak, jak myślałyśmy, że będzie wyglądać, aczkolwiek nie było aż tak źle, bo jak na razie żyjemy, nikt nas nie zaczepiał jakoś bardzo, nikt do nas nie skakał. Jutro już wyjeżdżamy, więc miejmy nadzieję, że będzie spoko dzionek, bo rano musimy opuścić nasze lokum i potem będziemy już tylko w aucie, ale jeszcze coś pewnie pojedziemy zobaczyć i musimy kupić magnesy. Magnesy to był główny <laughs> punkt wyjazdu, myślę. <laughs> Miejmy nadzieję, że się nam uda je zdobyć. I co? Widzimy się jutro. Dobranoc.
Witamy Was wszystkich w dniu trzecim. My chciałyśmy się w sumie pożegnać z naszym mieszkankiem, bo zaraz pokażę.
Pokaż nasze mieszkanko.
Nie no, ogarnęłyśmy w miarę, no. Było fajnie, było spoko. W sumie bałyśmy się strasznie o tą miejscówkę, że będzie taka, wiecie, rudera i w ogóle, ale
Bardziej, że okolica jest taka.
Wrażenie było dziwne.
może wejście jest ruderowate, <laughs> ale w środku jest spoko. Więc to jest bardzo dobry plus. Bawiłyśmy się przednio, śmieci jest dużo. I lecimy na Detroit. Pozwiedzać trochę jeszcze przed, pooglądać rzeczy, żeby złapać coś jeszcze, zanim Julka będzie musiała lecieć, a my będziemy musieli wracać autem do domu.
Ostatni raz.
Jeszcze będzie vlog z lotniska.
No. Tak, tak będzie.
O, jak mnie odstawicie.
Z pożegnaniem z Julką. To będzie smutne.
No, za kolejne pół roku.
No. Nie no, nie pół roku, ze 3-4
Nie no, 3, 4, 3.
Do Atlanty jeszcze wpadniemy, przynajmniej mamy plany.
miesiące, no. Także peace out.
See ya.
Jeszcze macie szybki look na brudne mieszkanie <laughs> trochę. Tu dziewczyny spały, ja sobie spałam na kanapie, bo o dziwo była wygodna. Mamy stoliczek, TV mamy, mimo już pisało, że nie ma. To jest fajne. Tu była druga kanapa. Szafa, kuchnia. Proszę pomachać.
Cześć znowu.
<laughs> No i łazienka taka. Wanna, kibel, wszystko co miało być było. Nie mam pojęcia, czy cokolwiek słychać, ale jesteśmy na 8 Mile Road. Pozdrawiamy. Piękna Olka. Tu Julia.
Siema.
Ej, właśnie miałaś vloga prowadzić. Czy ty chcesz coś powiedzieć? A to może gdzieś, gdzie będzie ciszej, okej? O, <laughs> dobra.
Chcecie coś powiedzieć?
Że nie chcę wracać.
Też nie.
Że było super.
Stójcie w miejscu, co? I tak jedziemy.
Aha.
<laughs>
Że było super, że nie chcę wracać, że powtórzyłabym to.
Też, ale może teraz do innego miejsca, na pewno.
No już byłam, już byłyśmy w Detroit, po co wracać?
Wystarczy. Chciałabym, żeby tydzień resetu był tak jak pod Chicago, ale niestety realia są inne.
No.
I tak nie jest.
Niestety.
Wracamy do życia.
Razem. No a teraz idziemy znaleźć mój samolot i wydrukować mi bilet i w ogóle wszystko ogarnąć. Może magnesy nam się uda zgarnąć.
Oby.
Hopefully.
I tak, zaraz się wywrócisz.
Pustki. A tam jacyś ludzie są. Jula kupuje bilety.
Znaczy drukuję, nie kupiłam.
I ma zarąbiste buty.
O, ale patrzcie, teraz mam od razu, kiedy siedzę. Bo ostatnim razem było tak, że do ostatniej chwili nie wiedziałam, w którym momencie, gdzie siedzę i w której jestem sekcji w ogóle.
No i pięknie. Julka, pomachaj. Nasza autka jest tam. A tu Olcia. <laughs> Jesteśmy na lotnisku, poszliśmy na bagażownię i jest puściutko. Jesteśmy na postoju, idziemy po jedzonko. Miałyśmy iść do Maka, ale nas nie chcieli wpuścić do środka, że nie wzięłyśmy auta, bo stwierdziliśmy, że trzeba zrobić kroki. To idziemy do Domino's.
Idziemy do Domino's.
Idziemy na pizzę. Miejmy nadzieję, że tam nas wpuszczą. Okej, szybki update. Przepraszam, że może być wysoka ziarnistość obrazu, ale jest już ciemno i ja sobie tylko włączyłam lampkę w aucie. Właśnie jesteśmy na postoju, zostało nam 2 godziny drogi. Myślę, że wszystko będzie w porządku. Chciałam trochę więcej powiedzieć o tym, jak mi było w Detroit, bo nagrałam sporo, ale myślę, że większość to były raczej widoczki. I ogólnie to bardzo mi się podobało, było super. Bałyśmy się strasznie, że coś się nam może stać, bo Detroit jest postrzegany za jedno z niebezpieczniejszych miast w Stanach. Dużo zamieszek i wiecie. Przyjeżdżałyśmy przez dużo właśnie takich trochę biedniejszych dzielnic, ale nic nam nikt nie zrobił, wszystko było spoko, wszystko było w porządku i mimo wszystko starałyśmy się, wiecie, poruszać w tych miejscach, które wujek mojego hosta w ogóle mieszka w Detroit i powiedział, że one są bezpieczne i nie powinno się nam nic stać tam, więc pojechałyśmy tam. No, zostały nam 2 godzinki, będzie dobrze.
Właśnie mówię, że jeździłyśmy po Detroit, byłyśmy w kilku biedniejszych dzielnicach, ale nic się nam nie stało, wszystko było spoko i nam się podobało.
Musi.
I nawet pod sam koniec żeśmy się zaskoczyły, bo znalazłyśmy to miasteczko takie spoko było.
Cute.
Takie urocze i takie typowo amerykańskie miasteczko z filmów, tak bym to nazwała. Witam Was oficjalnie i nareszcie w moim domu. Jak widzicie, syf jest. Przywiozłam. Przyjechałyśmy, dojechałyśmy finalnie. I w końcu, bo już jestem tak zmęczona, tak styrana, że po prostu chyba się tylko szybko umyję i idę spać. Jednak podróż męczy. Kierowałam w zasadzie przez godzinę, może półtorej, bo Olka się przez chwilę źle czuła, aczkolwiek mimo wszystko strasznie męczące. Nawet jak się jedzie jako pasażer. Mam nadzieję, że Wam się vlog podobał i zapraszam Was znowu za tydzień na kanał. Powinno się coś pojawić. Mam taką nadzieję. I mam nadzieję, że zobaczycie więcej moich podróży, bo więcej takich podróży planuję. I też z dziewczynami. Mam nadzieję, że polubiliście je. Tak samo jak ja je lubię. I ubóstwiam w ogóle. Także co? Peace out i see you next time.